KitKat, właśnie to, co trzeba.
Mm.
A gdzie moja porcja? Nie widzę jej nawet pod lupą.
Oh.
Podziel się ze mną. No proszę. Jesteś taki słodki, Zak.
Mhm.
Dobra, podzielę batonik na pół.
Uh-huh.
Dzięki, Kate.
Oh yeah.
Ale to jest pyszne. Zgadzam się w 100%.
Mm.
Wow, to dla mnie? Ekstra.
Wow.
Ale super. Zak, podzielisz się ze mną, prawda?
Mm.
Oczywiście, że nie. Cała ta czekoladowa uczta jest moja. Jeszcze zobaczymy. A masz. Co ty robisz? Nie bądź taka okrutna. Trzeba było od razu się ze mną podzielić. To twoja wina. Zniszczyłaś go. Mimo wszystko to jest pyszne.
Oh.